Zawsze myślałem, że markiz chodził w zbroi. Otóż nie, bo to dla niego strój niedozwolony. Ale nasz markiz z serem podpuszczkowym dojrzewającym zwany, otulony w szynkę, w rulonach jest kochany. Na początku pokroję sobie drobno tą pachnącą, soczystą, czerwoną paprykę. Wlewam olej rzepakowy. To jest szczypiorek. Dlaczego ja lubię przesmażyć szczypiorek przez kilka sekund? Dlatego, że szczypiorek daje bardzo świeży aromat cebuli. Grubo młotkowany czarny pieprz. Gotowane ziemniaki. Przepuszczone przez praskę do ziemniaków, bo wtedy mamy pewność, że jest idealny kremowy ziemniak, taki pire, jaki chyba każdy lubi. Przekładam właśnie do przesmażonej papryki i do szczypioru. Jak ziemniaki, to obowiązkowo koperek. Papryka, szczypiorek, czarny pieprz, ziemniaki, koperek, co jeszcze? Żółtko, no bo coś nasz farsz musi związać. Dodam jeszcze troszkę bułki tartej. Co dalej z tym fantem? No oczywiście plasterki szynki. Używam celowo konserwowej. Dlaczego? Dlatego, że ja nie chcę posmaku wędzonego. I zawijamy. Rulony z markiza, z szynki konserwowej i pire ziemniaczanego obtoczone zostały w mące, w bułce tartej, w białku, no bo wiadomo, żółtka trafiły do środka, no i następnie były wysmażane na oleju rzepakowym, głębokim tłuszczu. Troszkę brusznicy. Muszę to spróbować.